Odkurzacz automatyczny Samsung Powerbot VR10M703PWG. Możesz wybrać jeden spośród 6 trybów sprzątania. Szybsze sprzątanie dużych powierzchni możliwe jest dzięki szczotce o szerokości 288 mm. Dodatkowo odkurzacz ma zamocowaną małą szczotkę z przodu, która zagarnia brud z trudno dostępnych zakamarków. Urządzenie tworzy i zapamiętuje mapę Twojego domu i wyznacza najbardziej optymalną trasę sprzątania. Sensor Full View wykrywa przeszkody, dzięki czemu odkurzacz może je ominąć w trakcie pracy. Cyclone Force to system zatrzymywania drobnych zanieczyszczeń w zewnętrznej komorze odkurzacza. Dzięki temu filtr wolniej się zużywa, a moc ssąca nie maleje. Sterowanie przez Wi-Fi pozwala zdalnie uruchomić odkurzacz, ustawić czas sprzątania czy sprawdzić historię pracy. Pilot służy do wskazywania dokładnego obszaru pracy. Odkurzacz wykrywa powierzchnię i dopasowuje do niej moc pracy. Odkurzając dywan, silnik pracuje ze zwiększoną mocą, aby wciągnąć głęboko ukryty brud.